Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Danii i dzisiaj zabiorę Was na rejs parostatkiem. Zapraszam. Jesteśmy w mieście Silkeborg, mniej więcej po środku Danii, w samym jej sercu. I stąd właśnie odpływa e, najstarszy na świecie parostatek, wciąż czynny, który wozi turystów. I on w, w języku duńskim nazywa się, nie wiem, czy to dobrze wymówię, Hjejlen. Co ciekawe, to jest rzeczywiście najstarszy statek, który wozi turystów. Nie jest to muzeum, jest to czynny, czynny parowiec. No i właśnie przed nami on. Para czy dym. Mamy jeszcze dwadzieścia pięć minut do początku rejsu. Ale można sobie zobaczyć, jak nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tam jest właśnie to koło, które napędza ten statek. No i dym z komina. Co mi się udało doczytać jeszcze e, o tym statku, to, to jest to, że tam rzeczywiście do tej pory, tak jak on był zbudowany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku, to w prawie stu procentach działa tak samo, czyli węgiel, woda, para i tak jest ten statek napędzany.
No i dzisiaj rejs ma być pełny, ale ja wejdę jako jeden z pierwszych na pokład, a to dzięki temu, że e, znam tutaj kolegę, który odpowiada za maszyny na tym, na tym statku. Także uda się zająć pewnie dobre miejsce. Czekam cierpliwie. Niestety się rozpadało. Miała być piękna pogoda, ale widzę, że chmury przechodzą. Na horyzoncie jest niebieskie niebo. O, coś się zaczyna.
Øhm, lige lidt sikkerhedsinfo, før I går ombord. Hvis der er brug for en redningsvest, så finder I den under bænkene heroppe og under bænkene hernede i hullet. Hvis der er behov for børnevest, så kommer jeg op i besætningen.
Nie rozumiem duńskiego. No i udało się wejść. Mówiłem, pogoda powinna się zaraz poprawić. Chmury idą sobie w jedną stronę, a na horyzoncie widać już piękne niebieskie niebo. Nie udało mi się nagrać, był dzwonek, jak ruszaliśmy, i pełna ekscytacja. Przy okazji zobaczcie, jakie fajne domki tutaj przy samym jeziorze. Dom, mały ogródek i łódka. Praktycznie przy każdym z nich. A my zostawiamy chmurę dymu za nami. No a przy okazji, nawiązując do tych domów, to tutaj właśnie kolega powiedział mi, że Silkeborg jest jednym z najdroższych miejsc do mieszkania w Danii. Wiesio też zadowolony. Alright, so we just check the one house on the lake that was for sale, and more or less two million euro.
Oh, yeah, exactly.
Oh wow.
Is that a lot?
Depends. <laughs> I przy okazji dostaliśmy jeszcze tutaj z kolegą po piwku o takiej samej nazwie jak statek. How do you say that? Yeah.
Hjejlen. Hjejlen.
Hjejlen. Oh, okay, Hjejlen.
Hjejlen. Yeah. Hjejlen. And here?
Mhm.
Try.
Uh, hold on. Grauballe Bryghus.
Oh, that's good. I would understand that.
Oh, okay. How do you say that?
Grauballe Bryghus.
That was close.
Yeah.
<laughs> Przybijamy do brzegu. Też zauważyłem, że ważne jest utrzymanie balansu tej łodzi lewo, prawo, czyli od burty do burty. I tutaj co jakiś czas przychodzi, nie wiem, czy to kapitan, ta pani, co tutaj była wcześniej, i prosi niektóre osoby o przejście z jednej strony na, na drugą, po prostu, żeby, żeby ten balans łodzi utrzymać. No i pan tutaj dorzuca węgiel do pieca. Bo ktoś nie wierzył, że to jest rzeczywiście łódź czy statek na parę, to to jest statek na parę. Tutaj węgiel, tam w tle widać maszynę pracującą, a na pokładzie czuć zapach pary mieszającego się, mieszający, zapach pary mieszający się z, z tym dymem z komina. A klimaty w sumie jak u nas na Mazurach. To nie mamy parostatków. Przejdę się zobaczyć, jak to wygląda pod podkładem. Wow, ładne zdobienia. Kanapa całkiem chyba wygodna, zaraz zobaczymy. O, no nie, twarda. No, ładnie tutaj. Tak to wygląda właśnie przez okienko. No i naprawdę czuć, czuć klimat. Przyroda, para, dym. Super. No a przy okazji można popatrzeć, jak, lu- jak ludzie tutaj mieszkają. Domy nad samym brzegiem. No oczywiście wszędzie łódka.
No i opustoszał nam trochę statek, zrobiło się więcej miejsca. I teraz tak, jakbyście się chcieli przepłynąć, to są różne miejsca, w których można usiąść. Począwszy od dziobu. I tam są jakieś ławeczki na górze, są też ławeczki pod pokładem, jeśli dobrze to określam. Jakby padało, to można się tam schować. Tak. Właśnie tu mamy budkę, tu się steruje statkiem. Środek. Wow. Środek też pod daszkiem. No i oczywiście z tyłu, na zewnątrz pod daszkiem, pod pokładem i tam na samym końcu. No tutaj gonią nas kajakarze. No i na słupach też są ludzie. Ruszamy. Hej!
Hvorfor drejer vi den anden vej?
A tutaj zobaczcie, ta obudowa jest właśnie od tego koła obrotowego, które napędza całą łódź. I jeszcze pokład z przodu. Zobaczcie, ile dymu to wytwarza. Trochę zaczęło wiać, więc wszystko idzie w jedną stronę idealnie.
No i za chwilę przybijamy do przystanku, który jest w połowie tego rejsu. Będzie krótka przerwa. Może się gdzieś przejdę. A i okazuje się, że zatrzymujemy się tylko na pięć minut, ponieważ jesteśmy troszeczkę opóźnieni. No i zobaczymy, czy pójdziemy do maszynowni. Może się uda.
Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Det var god. Og stærk. Ja, ja. Ja. Er jeres forbrug cirka i olie bare?
Tam widać piec.
Meget larmer. Altså det er
Nas pan tutaj wyrzuca popiół.
Hvor længe holder sådan en kande?
Og så når vi er så nok en blanding af vand og olie, så skal vi have det, så pumper, pumper vi det op.
Ja. Ja, ja.
Mark, how much coal does it take for one trip?
For one trip around two hundred kilograms.
two hundred kilograms?
Okay.
It also depends on the weather, because with the high, uh, high wind and the chimney upstairs, then there's a higher flow above, and then you have higher intake of uh, air, and that's much harder on the coal.
Yeah. Yeah.
Coals.
Okay.
So he's also kept busy.
Always.
Alright, ruszamy. Is it oil going out over there?
At least he, he just put on uh, quite a lot of oil.
Wow.
It uses, I think he said, was it uh, ten, ten liters uh, <laughs> for one trip?
For one trip? Wow. Łódź zużywa dziesięć litrów oleju <laughs> w ciągu jednej podróży.
Mark, what, Mark, what is coming out there of those? Uh, what is coming out at the piston rod there?
Sorry? The piston there, that's uh, it's open cylinder uh, pakdåse.
Yeah, the
I don't know what's called in English.
okay, okay,
Pakdåse. That's a fluid pakdåse, and then we just have to manually keeping it oil.
okay.
So uh, it's keep uh, lubricating the piston inside.
<laughs>
Also, this here, you see we have two pumps. This is going inside the condensate, so we have to uh, push oil with the steam inlet. So it's going to uh, lubricating the, the piston rings. So it also, just like in uh, what uh, normal car is, just this is for steam and not fuel.
No i płyniemy dalej. Mam nadzieję, że udało się coś zrozumieć z tego, co tłumaczył mój znajomy. Naprawdę dużo manualnej pracy, ciężkiej pracy przede wszystkim. Ale klimat super.
tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden, tak jak mówiłem wcześniej. No ale chyba powiedziałem wcześniej, że to ma sto, ta łódź ma sto czterdzieści lat. Troszkę z matematyką przesadziłem, albo zakłamałem. Ma około sto sześćdziesiąt lat i tyle czasu operuje bez przerwy. No i co jest ciekawe, około dwieście kilogramów węgla i dziesięć litrów oleju zużywa podczas takiej podróży trzygodzinnej. I tutaj to, co mówił mój znajomy jeszcze, ta ilość tego węgla może się zwiększyć w przypadku słabej pogody, czyli dużego wiatru. Mówił, że ten komin, który tam jest na górze, on stawia opory po prostu, no co jest w sumie zrozumiałe. Dobry klimat.
Nej, nej, men øh, det er lidt det der med i forhold til, vi har aldrig nået derop og ned igen på en halv time.
No tak wygląda toaleta. Się pompuje. Tak się spuszcza wodę. No i dopływamy już z powrotem do portu w Silkeborg. Będziemy zaraz cumować. Pogoda się poprawiła. Także jest super. Bardzo fajny dzień na rejs. Mimo że to już końcówka września. Okej, wchodzimy do maszynowni.
And we will keep our hands away. I just stay down.
Alright, don't touch anything. <laughs> You can look, but you cannot touch. Wow. That's a lot of oil.
Yeah.
And then you have a coal here and the
Coal on both sides. This is the the furnace there is um, down there, and the kettle is around here.
furnace,
This is main steam line.
main steam, okay, and the water is above, okay.
It's above here.
All right, good.
I don't know if it's called that in English, but it's a smoke pipe kettle, like a røgrørskedel.
Okay.
Yeah, like uh, using on trains, uh, old trains.
Okay.
Uh, it's, it's exactly the same, exactly.
So it's one hundred sixty years old.
Yeah, around that, from eighteen sixty-one.
How about spare parts?
Yeah, it's uh, it's all custom made when something breaks.
Custom made, all right. Wow.
Right now I'm just keeping it warm because if this...
Hold kæft, hvor folk de drikker.
Ja, det er dejligt, ikke også?
Det er det faktisk.
Ja.
So what are you flushing there?
This is steam outlet going out on the lake uh, because I have to keep this uh, warm.
Okay.
Otherwise it will condensate inside the, the cylinders.
So you know it from feeling, actually. You uh, you know you need to do this to keep it warm.
Yeah, exactly. Because if there's making condensate in here, then uh, we could get, uh, you are not, uh, you need to bleed it out.
Yeah, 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 yeah.
Here I have, uh, this is uh, for when I'm warming up. This is for steam outlet, so I can just uh, get all the condensate out.
Nice. It's, it's crazy. It's uh, like you are basically the controller of the machine.
Yeah, exactly. Yeah.
How do you communicate with the captain?
The captain, I have a telegraph.
Oh, okay. So it, it says what, what you need to do, right?
Yeah, more or less. This what speed he require.
Okay. Wow.
But uh, some of the captain, we have to be one step ahead because otherwise uh, we will <laughs> just go forward.
So it's good you have windows also.
Yeah, but when we are many customers on board, then it's fucking impossible to be just a step ahead.
Yeah.
So sometimes just about feeling. So just inlet and outlet, it also reversed. So we have the two-way stroke.
Mhm.
Yeah.
Mark!
Fuck!
Lige så stille. Den er ikke, den er ikke tight.
Ja tak! Ja tak!
Godt tight.
Ja tak! Ah! Kom så, kom så, kom så. Det er allerede der. Already there. This was water just keeping pressurized. That's why it was hard to get over.
A tam proszę bardzo, kiełbaski się robią na piecu.
No i dopłynęliśmy z powrotem do Silkeborg. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Stawcie oczywiście komentarz, dajcie łapkę w górę, to pomoże rozwinąć kanał. I dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Cześć.